Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat zdolności do wyciągania prawidłowych wniosków z obserwacji, co jest ogromnie ważne i ogromnie, ogromnie cenne, kiedy chcemy posługiwać się także percepcją pozazmysłową, kiedy chcemy pracować z remote viewing, abyśmy byli uważni na naszą zdolność wyciągania prawidłowych obserwacji, prawidłowych wniosków. Bo człowiek posiada taką cechę, że kiedy odkrywamy, dysponujemy kilkoma elementami układanki, to często próbujemy sobie dopowiedzieć, jaka jest odpowiedź, jaka jest konkluzja z tego, na bazie wcześniej zaszczepionych nam historii, wyobrażeń, które sugerują nam, że jeżeli mamy element A, element B, to element C prawdopodobnie będzie taki i taki, bo tutaj sięgamy do tego, co nam wpojono, co nam zaszczepiono i dokonujemy pewnych interpretacji, które często są niepoparte faktycznymi przesłankami, które by miały za tym przemawiać. Nie poparte są tym bardziej żadnymi dowodami, są to jedynie powielane wzorce, które zaszczepiła nam kultura. I dzisiejsze nagranie, dzisiejszy materiał, chociaż może brzmieć to bardzo ogólnie, to mam tutaj dla Was taką bardzo konkretną historię, którą chcę Wam opowiedzieć, która doskonale ilustruje to, o czym dzisiaj chcę z Wami tutaj wspólnie porozmawiać. Jak to w praktyce bywa z tym wyciąganiem pochopnych wniosków? Weźmy cywilizację Atlantydy i tutaj nie będę dzisiaj mówił o tym, jakie są przesłanki za tym, że istniała, za tym, że przebiegał kataklizm. Na ten temat są materiały na kanale, zapraszam do poprzednich audycji, zapraszam też oczywiście do szerszego przeszukania tematu, natomiast tutaj już zakładam, że wiecie, o co chodzi, generalnie rzecz biorąc, na temat Atlantydy. Mówi się o tym, że Atlantyda była zaawansowaną cywilizacją na Ziemi, którą spotkała katastrofa i właśnie no niestety cywilizacja ta w wyniku tej katastrofy padła. To, co się mówi bardzo często, to przytacza się, to są jakieś pozostałości pamięci, strzępki pamięci, które gdzieś tam ludzkość na zbiorowym poziomie przechowała, że cywilizacja Atlantydy była w jakiś sposób trawiona jakimś wewnętrznym konfliktem i jakimiś działaniami, które nazwalibyśmy w szerokim ujęciu mało szlachetnymi, że tam było coś nie tak. I wielokrotnie powtarza się jak mantrę, że złe postępowanie Atlantów doprowadziło do katastrofy, która zmiotła ich ląd z ziemi. I dzisiaj właśnie do tego wątku chcę się odnieść. Chcę się do niego odnieść na bazie przede wszystkim naszych sesji Remote Viewing, w których ten temat badaliśmy i udało nam się dotrzeć do szeregu obserwacji, które budują nieco bardziej złożony obraz rzeczy niż to, co się powszechnie mówi, i też obraz, który moim zdaniem jest idealnym przykładem czegoś, co powinno z nami zostać i dać nam naprawdę mocno do myślenia. Jak to jest z tymi właśnie interpretacjami, kiedy mamy dane zdarzenie i potem po prostu dodajemy jeden do jednego, nie znając wszystkich elementów, wydaje nam się, że tylko jest dwa elementy, więc dodajemy jeden do jednego i wydaje nam się, że wynik jest dwa, ale pomijamy tutaj szereg różnych czynników, różnych elementów tego równania, które przegapiliśmy, nie mieliśmy do nich dostęp. W związku z tym nasze rozumowanie, nasz wynik będzie w oczywisty sposób też błędny. I to, co udało nam się zdobyć na temat Atlantydy i badając przebieg katastrofy i upadku cywilizacji jako takiej, tutaj chcę zwrócić na sam początek waszą uwagę na precyzyjnie, co mamy na myśli, mówiąc upadek Atlantydy. Bo co jest upadkiem? Słuchajcie, co jest upadkiem? Czy to jest moment katastrofy, która zmiotła z lądu ostatnich przedstawicieli cywilizacji atlantyckiej, czy też upadkiem jest zapaść wewnętrzna społeczeństwa, która wywołała wewnętrzne konflikty i tarcia, które już na tym etapie zaczęły rozkładać tak naprawdę społeczeństwo cywilizacji Atlantydy od środka. Troszeczkę jak, a nawet bym powiedział bardziej spektakularnie niż mamy tutaj w analogii do upadku Imperium Rzymskiego, które też było wielkie, rozległe, a tak naprawdę jego upadek zaczął się od wewnątrz w wyniku stagnacji i wewnętrznych waśni politycznych wewnątrz właśnie w centrum imperium. I tak troszeczkę właśnie też można spojrzeć na Atlantydę, która bynajmniej nie była też jakimś jednym małym miejscem, jednym państwem, miastem, a była, z naszych obserwacji wynika, że była szerszą cywilizacją, której centrum to była ta Atlantyda, którą znamy z opowieści. I tutaj oczywiście, kiedy często badamy w ogóle temat upadku Atlantydy, to też koncentrujemy się oczywiście na tym centrum znanym chociażby z przekazu Platona. Upadek. Czym jest upadek? Może być wieloma rzeczami. I jeżeli nawet skupimy się na kwestii katastrofy, która nastąpiła, skupmy się na chwilę na tej katastrofie. Wiemy o tym, że istniała Atlantyda i Atlantyda upadła. Wiemy, że wydarzył się globalny kataklizm, który zmiótł z ziemi sporą część ówczesnej cywilizacji. I wiemy o tym, jeszcze wiemy, mamy taki element, że cywilizacja Atlantydy robiła coś nie tak, coś, co było postrzegane przez niektórych jako złe, jako przez ludzi religijnych jako grzeszne wręcz, przez różne osoby było postrzegane jako łamanie pewnych praw natury, łamanie pewnych zasad, które wówczas obowiązywały. I kiedy mamy te elementy obok siebie, to bardzo dużo ludzi wnioskuje, kiedy obserwuje chociażby nawet w remote viewing. W remote viewing często postrzegamy w naszych sesjach są dwa główne wątki, które są widoczne po prostu, bo one faktycznie się przebijają na pierwszy plan z różnych powodów. Jest to, że wewnątrz cywilizacji atlantyckiej istniały jakieś tarcia, jakiś konflikt wręcz i że tam było coś nie tak. Czuć tam coś po prostu, co jest, no jest w odbiorze takie związane z zagrożeniem, niebezpieczeństwem, manipulacją, podporządkowaniem, różne takie powiedzmy czynniki. I mamy wiedzę o tym, że cywilizacja ta upadła. I jaki jest wniosek wielu osób? Że Atlanci doprowadzili do upadku własnej cywilizacji. I co więcej, to z tym bym się poniekąd w pewnym sensie zgodził, ale wniosek jest bardzo często taki, że wiadomo jest, że nastąpił jakiś wielki globalny kataklizm, więc co się robi? Przypisuje się Atlantom ten globalny kataklizm, wywołanie.
Jakie mamy na to dowody? Absolutnie żadne. Co więcej, i zaraz wyjaśnię, dlaczego tak się robi i co wynika z naszych obserwacji w remote viewing, kiedy staramy się obiektywnie eksplorować i badać przeszłość i pozyskiwać informacje, jak po prostu obiektywnie rzeczy przebiegały. To wnioskowanie, że cywilizacja Atlantydy i jej władze były odpowiedzialne za globalną katastrofę w wyniku swoich niecnych działań, jest, słuchajcie, niczym innym jak typowym dla przedstawicieli myślenia religijnego szukaniem racjonalizacji na poziomie takim, powiedziałbym, ja to nazywam wprost, dziecięcym. Co mam na myśli, że to jest racjonalizacja na poziomie dziecięcym? Kiedy wydarza się coś, często potrzebujemy jako ludzie, jako ludzkość wytłumaczyć sobie to jakoś. I jakie jest najlepsze wytłumaczenie, które chcemy, jesteśmy zdolni przyjąć? Jakie jest najlepsze wytłumaczenie? Ano takie, że dane działania są konsekwencją naszych wyborów, naszych działań. Czyli, że dzieje się coś dobrego, to jest nasza zasługa, dzieje się coś złego, to jest też nasza zasługa i to jest dobrze, bo to oznacza, że na przyszłość my możemy zrobić inaczej, to nie zdarzy się to nieszczęście, prawda? I to jest to, co właśnie się wielokrotnie uprawia w kwestiach próby znalezienia odpowiedzi i wytłumaczenia sobie, dlaczego tak zaawansowana cywilizacja jak cywilizacja Atlantydy została zmieciona z powierzchni Ziemi. Gdybyśmy przyjęli, tutaj na razie hipotetycznie, zaraz bardziej przejdziemy praktycznie, gdybyśmy przyjęli hipotetycznie, że było to zdarzenie niezależne, to jakie to ma konsekwencje dla osób, które sobie racjonalizują dla własnego komfortu psychicznego? No, dość kiepskie, bo to oznacza, że to nie nasze działania mają znaczenie, bo coś się obiektywnie z zewnątrz wydarza, coś bezdusznego. Nie kara boska, gdzie Bóg jest tą istotą, która jest poniekąd, mówi się, mądra, w każdym razie świadoma i decyduje o czymś i można w jakiś sposób się dostosować, komunikować, zrobić coś, kiedy jest to coś, powiedzmy, działaniem bogów, przypisuje się działaniem siłom boskim, to można zrobić poniekąd coś, żeby się temu Bogu przypodobać, żeby może uniknąć jego gniewu i tak dalej, prawda? Tak mówi myślenie religijne.
Podczas gdy jeżeli dane zdarzenie jest po prostu się wydarza, bo jest katastrofą naturalną na skalę niesamowicie wielką, to nie mamy wtedy możliwości wytłumaczenia sobie na zasadzie przyszłości, zrobię inaczej, będę postępował dobrze, my jako społeczeństwo będziemy postępować dobrze, to nie będzie tej kary boskiej, prawda? I kiedy dochodzi do kataklizmu globalnego, w co najbardziej kataklizm zawsze uderza? W najbardziej rozwinięte centra cywilizacji. Tam, gdzie jest centrum, chociażby dzisiaj patrzymy na nasze miasta, to miasto jest uzależnione od ciągłych, ogromnych dostaw żywności, wszystkiego do centrum, prawda? Jest masę ludzi z zapotrzebowaniem, jest masę potrzebnych dostaw. I gdyby się coś wydarzyło, co by zachwiało chociażby ten przepływ na tym poziomie, to najbardziej to uderza oczywiście w centrum miast i w cywilizacji od tej strony, podczas gdy osoby, które żyją gdzieś na uboczu, uprawiają sobie ogródek, mają niewiele styczności z większymi grupami ludzkimi, najmniej to odczuwają. I potem te osoby na uboczu żyjące oczywiście wiedzą, że nie wiem, tutaj istnieje takie miasto, że tam są ludzie i tak dalej, ale żyją sobie to trochę innym życiem, trochę w innym świecie, swoim własnym życiem. Po prostu życiem na wsi, życiem albo jeszcze nawet gdzieś tam bardziej się izolując. I kiedy wydarzyłoby się takie zdarzenie globalne, to ci najprostsi ludzie mają często najbardziej tą potrzebę religijnego wytłumaczenia, bo myślą często w kategoriach takich dość mocno, no powiedzmy sobie trochę uproszczonych. I tak po prostu jest, tutaj nie oceniając tego, po prostu tak najczęściej się zdarza. I jednocześnie są tymi, którzy najliczniej przetrwali. W związku z tym ci, którzy odtwarzają cywilizację, to są bardzo często tacy ludzie i ich wyobrażenie o świecie jest tym najprostszym, najbardziej dziecięcym. Dzisiaj, gdyby się to wydarzyło, byłoby dokładnie tak samo. Gdyby zresetowało naszą cywilizację dzisiejszą, to i przetrwaliby ci, którzy się od niej izolują na zewnątrz, to nie są osoby, które mają największą wiedzę naukową, największą wiedzę technologiczną, największą wiedzę, która jest jakby szczytem naszej technologii, naszego też zdolności rozumowania. To są osoby najczęściej bardziej przyziemne, proste i prostolinijne, które interesują się tym, czy w ogródku wyrośnie taki owoc czy warzywo, wypasają zwierzątka, robią różne inne rzeczy, może jakieś rękodzieło, może są artystycznie uzdolnione. Ja tutaj jakby nie wartościuję tego, tylko przedstawiam jakby taki typowy rys takiej osoby, która najczęściej statystycznie będzie się zdarzać. Oczywiście, że czasami jacyś geniusze też żyją na uboczu i to się też zdarza, ale to, jeżeli to jest statystycznie bardzo mały odsetek, to też w wyniku takiego kataklizmu jest relatywnie też mała szansa, że akurat te osoby ocaleją i będą tymi nosicielami wiedzy, którzy odtworzą wszystko i po prostu dokładnie będzie wiadomo potem dzięki nim, że było tak i tak. No niestety tak nie jest, tak się po prostu nie zdarza. I wracając do cywilizacji atlantyckiej, wiemy o wielkim kataklizmie, mamy gdzieś tam pozostałości w historii ludzkości, czy to jest prawda, czy to jest nieprawda, ale krążą, zazwyczaj się bierze to jednak z jakiegoś tam prawdopodobnie podbudowy jakiejś prawdziwej, prawda? Krążą jakieś historie na ten temat, no i wniosek jest taki. Cywilizacja atlantycka doprowadziła do katastrofy i do swojego upadku. Jakże łatwo jest przyjąć to wytłumaczenie, prawda? Pokazałem wam dlaczego. Bo to sprawia, że dzięki temu wydaje nam się na takim bardzo podświadomym poziomie, nie na poziomie naszej rozwiniętej dzisiaj już bardziej logiki, ale na poziomie jakimś takim bardziej emocjonalnie prostym, że chcielibyśmy tak myśleć, tak wierzyć, że świat jest tak skonstruowany, że wystarczy prowadzić jakieś proste działania, typu wierzyć i modlić się i robić jakieś rytuały religijne, żeby efekt był taki, że będziemy ciągle prosperować, rozwijać się i nie spotka nas żadna katastrofa. Podczas gdy, jeżeli oczywiście wybierzemy inaczej, to katastrofa będzie uzasadniona i ona się wydarza, dlatego że ludzkość zrobiła to czy tamto, wykraczając poza ramy, które te wierzenia ustalały. Tymczasem z naszych badań Remote Viewing wynika, że owszem, cywilizacja Atlantydy miała wewnętrzne problemy, była na pewnym etapie, tam istniał jakiś rodzaj konfliktu, jakaś zapaść trochę, coś tam się zaczęło psuć. Nie mamy szczegółów na razie, ale bardzo dużo przesłanek, że tam wewnętrzny konflikt i problemy istniały.
I w tym czasie, kiedy cywilizacja Atlantydy była osłabiona tym wewnętrznymi problemami, wydarzyła się katastrofa naturalna na skalę absolutnie globalną. Z tego, co nam się na razie, z tego, co zaobserwowaliśmy, miała ona jakiś związek z aktywnością słoneczną. Kataklizm był absolutnie globalny, przemieszczenie mas lądu, wypiętrzenia mas lądu, zapaści oczywiście. I to jest ten taki najbardziej spektakularny obraz, jaki się gdziekolwiek pojawia. To niestety, niestety, ale wygląda na to, że coś takiego miało miejsce. I ci, którzy ocaleli, połączyli te rzeczy trochę i z czasem, upraszczając sobie tą historię, zaczęli sobie to tłumaczyć w ten sposób, że to Atlanci zrobili coś nie tak i doprowadzili do katastrofy. Tymczasem tak raczej nie było. Nie mówię tu na 100%, ale z dużą dozą, już coraz większą dozą takiego przekonania popartego po prostu wglądami w tą historię. I niech to będzie jakąś taką nauką, żebyśmy nie szukali odpowiedzi tam, gdzie nie tworzyli odpowiedzi na zasadzie, bo nam jest wygodnie w to wierzyć, tylko dążmy do tego, żeby zobaczyć, nawet jeżeli ta historia, a często ona jest bardziej złożona po prostu, że to nie jest tak, że jest albo, albo. Tutaj mamy dwa wątki. Mamy wewnętrzny konflikt Atlantydy i mamy zewnętrzny kataklizm. To są dwa wątki, które istnieją symultanicznie. I gdyby, być może jest tak, że gdyby Atlantyda nie była wewnętrznie, nie miała wewnętrznych problemów, to być może częściowo by się lepiej przygotowała na ten kataklizm, ale tak się nie stało, nie do końca. I niestety jakby efekt jest spektakularnie katastroficzny, gdzie zaawansowana cywilizacja praktycznie zupełnie upadła. Pozostały po niej pewne niedobitki, które próbowały w późniejszym czasie rekonstruować część wiedzy i tak dalej, ale to tylko jakieś po prostu już naprawdę pozostałości marginalne. I taka jest rzeczywistość, taka jest historia, że pewne rzeczy czasami wydarzają się poza kontrolą ludzkości, poza naszą kontrolą. Być może dzięki wiedzy, rozwojowi, zrozumieniu różnych zagadnień będziemy w stanie w przyszłości bardziej kontrolować pewne wydarzenia i będziemy się w stanie chociażby uchronić przed kolejnymi takimi katastrofami, ale nie zrobimy tego poprzez wmawianie sobie prostych historyjek, które będą nam upraszczać rzeczywistość poza to, jaka ona jest naprawdę i będziemy sobie chcieli w coś wierzyć. Musimy dotrzeć do prawdziwej, obiektywnej informacji, wiedzy, aby móc wykorzystać ją, przystosować się i zbudować przyszłość, która będzie odporna na pewne obiektywne sytuacje, obiektywne wydarzenia, o których będziemy wiedzieć, bo byliśmy zdolni i skłonni przyjąć prawdę do wiadomości, a nie chować głowy w piasek i tworzyć sobie bajeczkę na temat tego, jak to kiedyś ludzkość zgrzeszyła, a teraz jesteśmy już ci fajni, w związku z tym jesteśmy odporni na katastrofy. Nie jesteśmy, ale możemy być na tyle, na ile zdobędziemy obiektywną wiedzę, prawdziwą wiedzę o rzeczywistości. Wtedy, wiedząc, ucząc się z przeszłości, dlatego tak bardzo potrzebne jest badanie i odkrywanie tych informacji o przeszłych katastrofach, bo wiedząc o tym, rozumiejąc to, możemy zacząć budować technologie, sposoby na przystosowanie się, przetrwanie i zapobieganie powtórkom z historii, kiedy nie byliśmy gotowi, kiedy być może nasze własne chęci też wierzeń, wyobrażeń, wiara w swoje jakąś swoją wyjątkowość, która miała nas być może uchronić, to jest do przyjęcia takie wyobrażenie sobie takiej sytuacji, bo przecież dzisiaj często tak spore części społeczeństwa tak myślą, że są uprzywilejowane, bo wierzą w daną religię na przykład i z tego powodu, że wierzą w daną religię, nie potrzebują naukowych badań, nie potrzebują rozwoju technologicznego, nie potrzebują nic, bo oni są wybrani i chronieni przez boskie siły. No, a kiedy się im coś zdarzy nieprzyjemnego, no to powiedzą, że to była wina grzeszników, prawda? I wytłumaczenie gotowe. Zapobiegajmy takiemu rozwojowi sytuacji poprzez nasze dążenie do prawdy, poprzez nasze badanie rzeczywistości, odkrywanie, poszerzanie naszej wiedzy, naszych horyzontów i dzięki temu będziemy w stanie lepiej przygotowywać się na przyszłość i świadomie rozwijać się i to naprawdę jest wzrost dla ludzkości, to jest droga do tego, żeby uczyć się na wcześniejszych błędach, uczyć się na historii i tworzyć lepszą przyszłość, lepszą rzeczywistość. Tyle na dzisiaj. Łapka w górę pod filmem to jest dla mnie sygnał, żeby kolejne rzeczy dla Was przygotować. Czytam Wasze komentarze, podzielcie się, jeżeli macie jakieś ciekawe obserwacje. Do usłyszenia. Zapraszam oczywiście na zajęcia Remote Viewing, gdzie z pierwszej ręki można dowiedzieć się i nauczyć się przede wszystkim tego procesu obiektywnego podejścia do używania percepcji nadzmysłowej. Serdecznie zapraszam, link jest oczywiście w opisie. Tymczasem życzę Wam miłego czasu, do usłyszenia, trzymajcie się ciepło, cześć.